Shalom Aleichem. Kobieta nie jest nieczysta. Nie odbierajcie kobietom prawa do bycia pięknymi absolutnie w każdym momencie ich życia. W języku hebrajskim stan, w jakim kobieta znajduje się w czasie okresu plus 7 dni po, nazywa się nida. I wcale nie znaczy to, że kobieta jest nieczysta. To bardzo nietrafione tłumaczenie na język polski robi z kobiety nieczystą. W czasie tych około 12 pierwszych dni cyklu kobiety mąż i żona nie mogą mieć kontaktu fizycznego. To nie jest łatwy okres dla mężczyzny i dla kobiety być odseparowanymi od siebie. Ale trudne rzeczy powodują, że się rozwijamy, że nie stoimy w miejscu. I ten czas separacji fizycznej jest czasem rozwoju związku dla nas, bo zamiast skupiać się na aspektach tylko fizycznym, skupiamy się na emocjach, na odczuciach. Teraz już wiesz. Lachaim.